Siemanko, z tej strony Direk. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, aby wbić 11 zwycięstw FUT Champions. Mój aktualny bilans to 9-8. W zeszłym tygodniu wbiłem tylko 8 zwycięstw, także już jest jedno więcej. <laughs> Zostały mi 3 mecze do końca, ale zanim przejdziemy do FUT Champions, to otwórzmy paczki. W sklepie czeka na mnie 11 paczek, właśnie takie jak ja wam tutaj teraz pokazuję. No może uda się dzisiaj trafić jakąś fajną kartę Road to the Final. Niech będzie złota paczka piłkarska Premium 80+, Holandia, SO Van Dijk albo De Ligt albo Botman. Miałem paczkę z jedną rzadką kartą, także nawet nie ma sensu wam jej pokazywać. Zostało 9 paczek, 5 razy 80+. Bramkarz będzie to pewnie a nie, Mike Maignan, czyli mamy walkoucik pierwszy w dzisiejszym odcinku, Super 87. Możecie dać znać w komentarzu, czy wam wpadła jakaś fajna karta Road to the Final. Na razie mi nie, żadna. Złota paczka, no ta rozbudowa architekta po prostu. Hiszpania, Pau Torres 83. Nie ukrywam, fajnie by było coś wymiennego trafić. Kolejna paczucha, nie ma karty specjalnej. Już dawno nic fajnego wymiennego nie trafiłem. Tutaj będzie show 8-5, także spoko. Dobra, niech będzie 4 razy 84 plus teraz. Misklik poszedł, ale to nieważne. I będzie to Musiala zapewne albo ta pani. Tak, Magul na podwójnym walkoucie 87, fajnie, może Mbappé, ależ by to było. Będzie to Kevin, nie, De Jong. No i teraz jeszcze te trzy rozbudowy architekta, nie ma nic, złota karta, to nie będzie nic dobrego. Jakobson 82. W ogóle też w mini release pojawi się Guendouzi, fajnie by było go trafić albo... No nie wiem, czy będę miał coinsy, aby go kupić, ale fajnie by było, bo kurczę, to jest taka moja legenda z FIFA 22. Zobaczymy, może uda się go trafić. Ostatnia rozbudowa architekta, brak karty specjalnej, co <laughs> mnie w ogóle nie dziwi. I znowu Botman. <laughs> I zostały nam dwie paczuszki, 2 razy 83 plus i 2 razy 84 plus. Włochy, prawy skrzydłowy i będzie to Fede Chiesa. <laughs> Nie, to będzie Bonesi 8-3. I ostatnia paczucha, brak karty specjalnej, Niemcy, prawy pomocnik, Gnabry 84. Uuu, zobaczcie jaki hyperlink w ogóle, Gnabry Sane, to jest rzadkość. W porządku, przechodzimy do FUT Champions, takim składem gram, jak widzicie. Na początku grało mi się naprawdę ciężko to FUT Champions, w ogóle tyle wylewów i tak dalej, nic mi nie szło, ale na szczęście dzisiaj, kiedy dogrywam już do końca, no to było lepiej. W pewnym momencie miałem bilans 3-7, także no trochę nadrobiłem, 9-8 aktualnie, tak jak mówiłem. 3 mecze do końca, zróbmy te 11 i trafmy coś fajnego. FC Kpina, naszym pierwszym rywalem w odcinku oczywiście. Okej, jest Maldini, Lucio, Auri, Ronaldinho. Oj, oddaj mi tego Ronaldinho. I teraz do Morientesa, no leć chłopie, wygrasz ten pojedynek z obrońcą, dobrze. Morientes, aj, podanko nie przeszło. Dobrze Maldini, pięknie. Vini, pięknie do Federico Valverde, leci Morientes. Podajmy tam do Zoli.
I oleż klepeczka, pięknie, Adama Traore 1-0. I teraz do Morientesa znowu, dawaj. Morientes, leć chłopie, dawaj. Ja w ciebie wierzę. Inni w ciebie wątpią. A ja wierzę, że... Co ja gadam w ogóle? Maldini, kozak. No Maldini to wszystko odbiera. Puskas. Nie! Ja pierdzielę, no nie wierzę. Prawo góra. A, prawo dół, ja pierdzielę, no. Dawaj, Morientes! Morientes! Nie, no nie wierzę, gościu. Nie, dobra, schodzisz. Wchodzi sobie Openda teraz i Kante za Jajaturę. Lecimy. Openda... Opętany gościu, kurde no, prawie. Walker, no biegnij, gościu. Openda! Nie no, kurde, no widzicie, co to się dzieje? No ja już nie wiem, co ja mam robić, ty. Puskas, no i po meczu. Ta dobitka to mnie załamało po prostu, nie? W ramach przerywnika Player Pick 85+, może ktoś tutaj wleci i pomoże nam. No Sadio Mane raczej nam nie pomoże. No i meczek o 10. zwycięstwo, no zróbmy to. Jezu, jest <laughs> Cristiano Ronaldo na napadzie. Co to było w ogóle, ty? Zawiesił się Vinicius i strzelił jednak tą bramkę. No nie, naprawdę, Thierry Henry tak łatwo. Dobre, Jaszyn. Mamy z głowy Van Dijk'a, leci Morientes. I... Nie, no beznadziejnie to zrobiłem. Zola z fineski, o to chodzi, dobrze. Uratowaliśmy tą akcję. Mamy to 2-0. I znowu Thierry Henry. Cristiano. Jest Jaszyn, dobrze. Sabotażyści wszędzie są, nie? Do Morientesa. Gościu to ma. I tak jest! Pusta bramka, no trzeba było to wykorzystać. 3-0. Niestety, Jarek na 3-1. Adama! Tak! 4-1. Pięknie. Valverde i jego trivele. Tak jest, srebrna trivela zadziałała. Trencik? 5-2. <laughs> Jeszcze mi strzela, ale to już za późno, panie rywalu. No i dobra, mamy 10. zwycięstwo, jedziemy po 11. Rywal z Ukrainy, Casillas, Van Dijk, Lucio, Boże, ten Van Dijk znowu, Cruyff, Zidane, Cafus, no dobry skład, no bardzo dobry skład. Podanie do Valverde i... Aj kurde, jakby to przeszło przez Winie, do Winiego znaczy. <laughs> Dawaj Wini, o to chodzi, odebraliśmy piłkę, let's go. Vinicius. Vinicius, ale okej, ale Lipton, nie, Green Tea. Niestety, Johan Cruyff 1-0. Aj, nie trafia Cruyff, ale groźnie się robi już. I Zola!
Nie, no nie wierzę, Jaszyn, chłopie, stoisz tam, broń to. Ciężki meczyk, no jestem skupiony, dlatego tak mało mówię. Rywal ma więcej posiadania piłki, więcej oczekiwanych bramek, więcej strzałów, no nie masz takiej przewagi, jeśli chodzi o statystyki, no. Damy od razu tutaj Opendę, Kante i Bernardo Silva, żeby miał ten dribbling. Dobrze, widzisz, w ostatniej chwili wślizgiem wleciał. I De Jong, ojej, ale fart. Vini! Mamy rzut wolny, spróbujmy strzelić Gianfranco Zolą z tego miejsca. Czy on to zrobi? Proszę państwa, da nam bramkę. Wyjął to, nie? Ale był to naprawdę fajny strzał. Aha, no nie, no nie da się, no po prostu się nie da. Adama na zielonym trafił to! Jest, mamy to 1-2, musimy coś zmienić w taktyce. Dawaj Openda. Opętany jest! Mamy to! 2-2, proszę państwa. Openda nas ratuje. Zola! Yeah! Dobra, mamy to 3-2, ależ akcyjka. Mamy to, proszę państwa. I jeszcze Openda. Openda, kurde, przesunął się. Tylko nie Griezmann. Dobrze, Jaszyn. No i dobra, chyba mamy ostatnią akcję tego meczu. Kyle Walker leci, Adama Traore. Proszę państwa. Może jakaś dobra jeszcze bramka? O Jezu, jakby to wpadło, to to było piękne. Dobra, mamy koniec tego spotkania. 11 zwycięstw zrobione i odbieramy nagrody. Zaczynamy oczywiście od player picków 3 razy 84+. Niech będzie środkowy najpierw. Czy będzie jakaś fajna karta specjalna? Nie będzie. Bierzemy trapa. Pik numer 2. Dawajcie jakiś walkoucik, dobra. O, jest Griezmann, 88, także w porządku. No i ostatni. Czy będzie karta Road to the Final? Nie, nie, ale jest porządny foder. Kevin De Bruyne, super. Teraz paczki. Otwórzmy najpierw tą mieszanej kampanii 85+, bo tutaj zazwyczaj nic nie oddaje. Włochy, PS i będzie to Berardi. Ile on ma ocenę? 89? No stawiam, że nie jest za dużo warty. No tak 70-80 tysięcy. Na ławkę spoko. Paczka za 50 tysięcy. Nie ma nic specjalnego. Będzie to Dzeko 83. Niech będzie teraz paczka 5 razy 84 plus za postępy w sezonach. Brak specjalnej karty. Niemcy. Napastnik będzie to Pope 8-8. Podwójny? Nie, ale dobra, przynajmniej spoko foder. Paczka Ultimate. Jest coś? Inform zapewne. A nie, dobra, troll. SO. Kto to jest? 8 trójka z paczki Ultimate. Zarąbista paczka. No i 2 razy 85 plus. 0 karty specjalnej. Będzie to... Nie.
Onana 8-5. Chociaż może inform w środku będzie. Nie będzie, Declan Rice jeszcze. No trudno, nic fajnego nie poleciało z tych nagród, ale przynajmniej jakieś tam karty wymienne mam w końcu. FUT Champions, nie powiem, no ciężkie, ale udało się wbić, zrobić comeback w tym meczu o 11 zwycięstw, także cieszę się. Dajcie znać, jak wam poszło w ten weekend i czy coś fajnego trafiliście. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Cześć!